Cześć, witam serdecznie na moim kanale i zapraszam na prezentację pierwszego tomu z nowej kolekcji od wydawnictwa Hachette, jaka nam niedawno wyszła, a jaką jest właśnie Marvel Origins. Słuchajcie, pierwszym komiksem, jaki właśnie wydawało, wydało nam wydawnictwo, jest właśnie Spider-Man z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, czyli komiks już dość leciwy. Z nowej kolekcji będziemy właśnie mieli, y, pozycje dość starsze z takimi bohaterami jak właśnie prezentowany Spider-Man, Thor, y, Daredevil, czy na przykład Fantastyczna Czwórka, i też to będą komiksy z tamtych dawnych lat. Tak, mamy oznaczenie z numerem jeden. No i tutaj mamy z tyłu oczywiście, co znajduje się w tym zeszycie. Album zawiera ma zeszyty Amazing Fantasy piętnaście oraz Amazing Spider-Man, zeszyty od jednego do pięciu. Przeczytałem ten tom i chciałbym go zaprezentować, co nieco o, o wam powiedzieć. Słuchajcie, tak jak w bohaterach i złoczyńcach mamy spis treści, gdzie mamy poszczególne zeszyty oraz przedmowę. Przedmowę, z której możemy się właśnie dowiedzieć, jak te komiksy między innymi powstawały, trochę tak zachęcające nas do kupna też i do, y, tej nowej kolekcji. Y, bardzo podoba mi się w ogóle, że te zdjęcia tutaj takie są, widzicie, o, o, o osób, które po prostu były odpowiedzialne, jak na przykład dyrektor wydawniczy Panini jakiś Europe. Ciekawy jestem, czy w kolejnych zeszytach, w kolejnych komiksach także będziemy mieli coś takiego, bo to zawsze jest, wiecie, ciekawie. Słuchajcie, no i mamy pierwszy zeszyt Amazing Fantasy. Tak naprawdę, słuchajcie, no jest to historia chyba wszystkim doskonale nam znana, gdzie młody Peter Parker, który no wchodzi jeszcze, uczęszcza do szkoły, y, jest tak naprawdę wyśmiewany przez swoich rówieśników, nieakceptowany, by tak powiedział, ale, y, pewnego razu, kiedy idzie na wystawę naukową, zostaje ugryziony przez radioaktywnego pająka, po czym oczywiście zyskuje ponadnaturalne zdolności. Wszyscy to znamy, y, całą tą historię znamy, chyba doskonale ci, którzy siedzą w komiksach. No, na podstawie tak naprawdę tej historii także powstały nam filmy, które też chyba wiele osób zna. Słuchajcie, y, da się odczuć na pewno, że czytając ten komiks, tę historię, bo nie będę tutaj tak opowiadał wam wszystkich tych historii, bo to są jakby takie początki. Bardziej chcę powiedzieć tutaj o swoich odczuciach. Czytając, powiem wam te historie, czytając, y, dialogi w tych dymkach, da się odczuć, że histo-, że rozmowy, że komiks po prostu, y, kiedyś był tworzony chyba głównie dla dzieci i młodzieży, gdyż według mnie jest to taki, są te dialogi, te rozmowy, to wszystko jest takie uproszczone, takie, y, przystępne, bym powiedział.
I naprawdę porównując z dzisiejszymi zeszytami, dzisiejszymi komiksami, widać, jak nam się po prostu na przestrzeni tylu nastu lat yy, komiksy zmieniły pod tym względem, że dzisiaj mamy komiksy bardziej dla dorosłego odbiorcy, dla dojrzalszego odbiorcy. Tutaj naprawdę widać troszeczkę różnicę. Słuchajcie, i takie, co mi się jeszcze podobało w tym na przykład, że po każdym zeszycie mamy właśnie takie fajne ciekawostki, gdzie możemy się mniej więcej czegoś dowiedzieć, jak na przykład od autorów, na przykład jak yy, kiedyś ludzie pisali też do redaktorów yy, listy, bo kiedyś tak było. To są właśnie fajne rzeczy, które wzbogacają naszą wiedzę. I taka fajna rzecz, powiem Wam, że na początku właśnie yy, pierwszy zeszyt nazywał się yy, The, nie, poczekajcie chwilkę, Amazing, Amazing Fantasy. Dopiero później powstał nam The Amazing Spider-Man. I jeszcze ciekawa taka rzecz, którą tutaj się wyczytałem sam wcześniej, gdzie między właśnie Amazing Fantasy a pierwszym zeszytem regularnej serii Spider-Manie, tej pięciozeszytowej, minęło kilka lat, zanim on powstał. Najpierw mieliśmy tam jakby taką genezę Spider-Mana, a dopiero później mieliśmy w kilka lat później już taką pełnoprawną historię właśnie z tym bohaterem. Ja na przykład o tym nie wiedziałem i to jest fajna sprawa, że mogą się z tego dowiedzieć wcześniej, mogą się dowiedzieć właśnie o tym z tego albumu. I właśnie to jest też fajna rzecz. O, widzicie, znowu mamy tutaj talenty Marvela, Stan Lee, twórca uniwersum. To są naprawdę fajne rzeczy. Ja zawsze powtarzam, że lubię takie rzeczy w komiksach, bo wzbogacają naszą wiedzę i możemy się wielu ciekawych rzeczy dowiedzieć. No i słuchajcie, mamy kolejne historie, kolejne historie z Peterem Parkerem, który już tutaj dalej odkrywa swoje moce. No, wiecie, chce też yy, tutaj czynić dobro, no ale oczywiście tutaj nie zawsze mu się to udaje tak do końca. I co tutaj z tych właśnie takich ciekawostek też można wyczytać, między innymi to, że kiedyś bohaterowie byli postrzegani jak tacy mocarze, wiecie, bez jakichś uczuć w ogóle, tylko supermoce i tak dalej. Później dopiero, kiedy Spider-Man powstał, kiedy Stan, Stan Lee go oczywiście stworzył, bohaterowie mieli także swoje problemy, swoje problemy jak każdy człowiek tak naprawdę, mimo że mają swoje ponadnaturalne zdolności, to mają swoje problemy, takie jak na przykład Spider-Man, który, no jak wiadomo, yy, po śmierci swojego wujka Bena yy, chciał też tutaj właśnie w tej historii jednej zarobić jakoś pieniądze, żeby pomóc cioci May na utrzymanie yy, po prostu domu, no wiadomo, życia. I to jest też fajnie tutaj pokazane, że tutaj Spider-Man jest też, też ludzki po prostu, też ludzki i to był taki właśnie zalożek tych yy, bohaterów, którzy pokazywani są jako już bardziej tacy yy, no, osoby, które mają także swoje właśnie problemy, tak ludzkie. I tu widzicie, mamy kolejny jakiś zeszyt i, i znowu jakieś teraz prywatna wiadomość Spidermana. To jest fajna sprawa, tutaj to zaznaczyłem. No i później poszczególne właśnie historie, gdzie Spider-Man swoich pierwszych wrogów właśnie poznaje, jakim jest Vulture, czyli Sęp. Później mamy doktora Octaviusa.
Yy, chyba jest jeszcze, poczekajcie, Kameleon też jest właśnie. Yy, jest jeszcze ten taki co w piasku, jak on się nazywał, poczekajcie, bo zapomniałem, wyleciało mi z głowy. Tutaj mamy doktora Octaviusa. Coś mi się ostrość tutaj troszeczkę przestawiła. O, już dobra jest. Yy, zaraz wam pokażę. Sandman, o, już mi się przypomniało Sandmana. Także klasycznie tak naprawdę, znów to z ostrością się zrobiło, nie wiem czemu tak się robi. Yy, znów yy, klasycznie tak naprawdę jego przeciwnicy, jego jedni tacy z najbardziej znanych przeciwników, którzy tu mają, są właśnie w tym zeszycie. Słuchajcie, kreska tego komiksu. No widzicie, komiks wygląda tak jak wygląda. Według mnie nie jest źle. Powiem wam naprawdę, biorąc pod uwagę to, że komiks jest z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego, tak? Czy pierwszego, żebym tutaj babola nie, nie strzelił wam. Chyba drugiego, drugiego roku. No toż ile to będzie? pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt jeden lat. No to naprawdę, powiem wam, że naprawdę to nie kuje w oczy i to się całkiem fajnie ogląda, ale mówię, rozmowy w tych dymkach, no te dialogi, to wszystko. Czuć, że ten komiks po prostu był inaczej kiedyś tworzony, no ale nie ma co się dziwić. I powiem wam, że naprawdę byłem zaskoczony, jak mimo upływu tylu lat mi się ten komiks całkiem fajnie czytało, powiem wam. Nie spodziewałem się, że będę po prostu aż tak dobrze go, mi się go czytało, bo byłem troszeczkę sceptycznie nastawiony do tak leciwych komiksów, a tu jestem naprawdę bardzo mile zaskoczony. I no oczywiście później mamy zapowiedzi, tu też troszeczkę dodatków mamy, no nic takiego wielkiego, ale coś tam zawsze jest. I potem zapowiedzi mamy oczywiście poszczególnych numerów. Marvel Fantastyczna Czwórka, Mystery, Thor, Hulk i potem znowu Fantastyczna Czwórka. Ja wam powiem tak, powiem wam szczerze, że naprawdę fajny komiks, no i ładnie, bardzo ładnie wydany. Nie spodziewałem się, że aż tak mi on się spodoba, bo trochę tak jak wspomniałem, podchodziłem do tego dość tak no, negatywnie, ale tu się miła niespodzianka. Powiem wam już tak na, na końcu, że ja tej kolekcji nie będę kolekcjonował, nie będę zbierał. Wystarczy mi na, na razie to, co mam. Oczywiście ja bardziej jestem oczywiście za D C niż za Marvelem, chociaż oczywiście mam w swojej kolekcji kilka komiksów też z Marvela, bo lubię także niektóre postaci, między innymi właśnie Spidermana i zamierzam y, kupywać tylko komiksy ze Spidermanem. Chyba że jakiś tam jeszcze może wyjątek zrobię i będę go kupywał. Drugim takim powodem, dlaczego też kupiłem ten pierwszy zeszyt, jak każdy wie, chyba większość z nas, cena jest bardzo atrakcyjna, tylko piętnaście złotych, chyba niecałe, czyli to wiecie, to tyle co nic można powiedzieć. Myślę, że nawet jeżeli komuś się nie spodoba ta historia, nie spodobają się te komiksy, nie, nie, no wiecie, no też leciwym, nie każdemu to może przypaść ta różnica pokoleń, że tak powiem, to myślę, że piętnaście złotych to nie są jakieś wielkie pieniądze i nie będzie ich po prostu żałował. Dlatego ja też sobie kupiłem i zamierzam pozostałe tomy ze Spider-Manem także kup-, kupywać. Napiszcie mi koniecznie, co wy sądzicie o tym tomie, jak on wam podszedł, yy, podszedł po prostu, czy podszedł w ogóle, bo ja się nie spodziewałem, że aż tak będzie dobrze. Także, tak jak wspomniałem, będę kupywał tylko wybrane numery komiksów. Tym bardziej, że z tego co słyszałem, to pozostałe tomy, chyba drugi tom ma kosztować trzydzieści złotych, natomiast następne mają kosztować prawie pięćdziesiąt złotych i podobno mają mieć niecałe dwieście stron, czyli to wiecie, też za pięćdziesiąt złotych, no to już możemy sobie naprawdę jakiś komiks kupić, no, z większą ilością stron, myślę, bo to też myślę, że jest warte, chociaż oczywiście treść jest najważniejsza. Ale to są tylko moje subiektywne takie opinie, o moja opinia. Napiszcie mi, co wy o tym sądzicie. No i oczywiście, tak wspomniałem, jak wam ten komiks poszedł. Także podszedł. Czyli to by było na tyle w tym materiale. Dzięki za obejrzenie i widzimy się w kolejnych moich materiałach. Cześć!